W dzisiejszym odcinku powiem kilka słów o czujniku CAT011 z oferty sklepu internetowego pompydozujace.com. Jest to czujnik, który jest bardzo chętnie wybierany przez naszych klientów. Znajdują zastosowanie w różnego rodzaju systemach dozowania cieczy, w systemach uzupełniania cieczy. Posiada on kilka cech, zalet, które wyróżniają go na tle konkurencji, o których za chwileczkę opowiem. Natomiast na wstępie powiem, jakie ma parametry ten czujnik, czyli jeżeli chodzi o parametry elektryczne, to obciążalność styku 0,5 A, maksymalne napięcie pracy 75 V prądu stałego. Całkowita długość tego czujnika to 59 mm, długość prowadnicy części roboczej to 45 mm, średnica bojki 20 mm, gwint M8. Jest to czujnik kontaktronowy, czyli styk kontaktronowy jest zalany w prowadnicy, po której przemieszcza się ta bojka. Styk kontaktronowy jest uruchamiany magnesem znajdującym się z kolei w tej bojce. Teraz co do cech wyróżniających ten czujnik, to przede wszystkim długość kabla. Ma on aż 2 metry, czyli w większości przypadków nie ma konieczności łączenia go, co jest bardzo istotne. Jest to czujnik, przewód w podwójnej izolacji, czyli wewnątrz znajdują się dwie żyły podłączone do styku kontaktronowego. I najważniejsza cecha to jest to czujnik o podwójnej zasadzie działania, a w zasadzie o możliwości zmiany zasady działania, czyli może działać jako normal close lub normal open. W tej chwili jest skonfigurowany ten czujnik jako normal open, czyli styk jest otwarty w normalnym położeniu. Uniesienie bojki powoduje zamknięcie się obwodu elektrycznego. Opadnięcie bojki powoduje zwolnienie styku kontaktronowego i rozwarcie obwodu elektrycznego. I zademonstruję teraz, w jaki sposób zmienić zasadę działania tego czujnika. Wystarczy zdjąć zabezpieczenie, odwrócić bojkę o 180 stopni, założyć zabezpieczenie ponownie i w tej chwili mamy zasadę działania normal close, czyli w normalnym położeniu styk kontaktronowy zamyka obwód elektryczny. Opadnięcie bojki Zamyka obwód elektryczny, podniesienie, otwiera obwód elektryczny. Zapraszamy serdecznie na stronę pompydozujace.com. Znajdziecie tam Państwo szeroki wybór produktów związanych z systemami dozowania cieczy, przede wszystkim pompy perystaltyczne, pompy membranowe, czujniki przepływu, przepływomierze, oczywiście czujniki poziomu cieczy, kontaktronowe, optyczne. Zapraszamy. pompydozujace.com.